Życzenie i niezadowolenie właśnie z tej sytuacji, jaka wynikła. Ale chcemy powiedzieć, że środków otrzymaliśmy właśnie tyle, a nie więcej. Wniosków jest ponad pięćdziesiąt tysięcy i zostało to zgodnie z regulaminem, który żeśmy publikowali przedtem, rozdysponowane.
No.
Serwer nie siadł i po prostu nabór został dokonany. Chcę powiedzieć, że na dzień dzisiejszy środki nie są wydawane, trwają kontrole zlecone przez marszałka województwa wielkopolskiego, jak i również przez wojewodę i wynik tych kontroli będzie za no, może kilka dni. Także na dzisiaj jest taka sytuacja. Dziękuję bardzo.
Na dzisiaj to pan powinien się podać do jakiejś dymisji albo opuścić w ogóle ten, ten, ten,
No właśnie.
I tak nie wierzymy w to.
ten, to stanowisko.
Korzystając z tego, że mamy tutaj pana członka zarządu spółki WARP,
To, że pan ma czelność tu się stawiać, to jest w ogóle dla mnie...
To jest śmieszne,
To jest, to jest, to jest w ogóle...
chciałabym panu zadać pytanie jeszcze
żenujące.
Kto to wymyślił?
odnośnie zgodności z regulaminem.
Ktoś długo myśli.
My skoncentrowaliśmy się i dużo, dużo, tak powiem, media to również się skoncentrowały. Przepraszam, głos wysiada. Na kwestii oprogramowania, ale i pan powiedział przed chwilą, że wszystko jest zgodne z regulaminem. Czy w takim razie uważa pan, że zapis, o którym powiedział mój przedmówca, że wnioski będą przyjmowane, ja to przeczytam może, co?
Nie, ja tu od początku jestem.
Mhm, dobrze. Że o kolejności na liście rankingowej będzie decydowała data i godzina, zgodnie z datą, godziną i sekundą, z dokładnością do sekundy. Czy w takim razie uważa pan ten zapis regulaminu za prawidłowy i on znalazł odzwierciedlenie w wyniku naboru?
Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, sekunda, tak, tak, nie,
Kompetentna osoba. Kompetentna.
Z dokładnością do sekundy.
nie, sekunda ma swoją e, po prostu e, swój czas.
Nieskończoność!
Niech pan sobie daruje, naprawdę. Niech pan sobie daruje.
Milionami.
Tak, sekunda jest nieskończona, to jest racja.
Skoro jest dokładność co do sekundy, no tak mnie uczono w szkole, nie wiem, ale ja może nie jestem...
No to pana nie uczono chyba.
Szanowni Państwo,
A ja mam pytanie jedno.
jednej, no, w jednej sekundzie wpłynęło do serwera czterdzieści tysięcy wniosków.
System kolejkował, no ale jak kolejkował? Według czego? No to już pytanie do
No i
I wszystko w jednej
informatyka, trzeba poprosić
serwer
sekundzie było
jakiś informatyk.
działał
rozpatrzone.
Proszę pana,
No
A ja bym chciała
pan jest dla mnie
brawo.
zadać pytanie jedno.
kompletnym analfabetą. Pan na tym stanowisku, wie pan, nie wiem kto, kto pana przyjął na to stanowisko, ale gdyby pan pracował w mojej firmie, to byłby pan zwolniony już dzisiaj, dlatego że pan nawet w publicznej telewizji W T K słyszałem pana wypowiedź, że pan, jak takie dziecko z podstawówki, mówi: ja się w życiu nie spodziewałem, że teraz są już takie nowoczesne środki informatyczne, że można tak zrobić.
Pana, pan... Hmm. Nie. Do miliona, milion.
Panie, to jeśli pan tego nie wie, to znaczy, że pan jest analfabetą cyfrowym i, i analfabetą w ogóle, Pan nie ma, pan ma bezczelność w ogóle tu się pokazywać, a jeśli pan już się pokazał, to ja
Brawo.
Nie, nie, proszę Państwa, naszym honorem było wyjść do Państwa, bo
panu mówię wprost. Pan, twarz panu mówię,
Ale ten pan jeszcze nie
Państwa nie unikamy.
wiedzieliście,
skończył!
My
wiedzieliście
Ten pan jeszcze nie
rozumiemy Państwa.
wcześniej, wiedzieliście wcześniej, ja wam to, ja wam to osobiście zgłaszałem, mam korespondencję mailową.
skończył!
I odpowiemy.
Nie, wy już mi odpowiedzieliście. Przed, wy przed naborem już mi odpowiedzieliście, że będziecie to mierzyć co do, mikro, co do mikrosekundy.
Za rok?
A ja spytałem, a jak zmierzycie ten czas w mikrosekundzie, jeśli się zgłosi sześćset wniosków i czterysta wypełni, wypełnią pulę? Jesteście bezczelni, jesteście narzędziem w czyimś ręku być może, które sprawiło, że dzisiaj my tracimy tu, jak już ktoś powiedział, energię, nasze zdrowie psychiczne, emocje i wie pan co? I, i godność, bo ja, ja z panem w ogóle nigdy bym się nie spotkał w życiu i pewnie nie miałbym przyjemności usiąść przy żadnym stole, skoro pan jest tak bezczelną osobą, że pan śmie twierdzić, że te pieniądze zostały rozdysponowane uczciwie.
Zadał pan pytanie, ja panu odpowiedziałem.
No to znaczy się, że pan jest po prostu ignorantem. Ignorantem.
I pana to bawi.
Ignoruje pan fakty.
A ja mam pytanie, czy jeżeli byłby pan przedsiębiorcą na e, skraju bankructwa i niezależnie od pana, bo praktycznie to wszystko, co się dzieje teraz w Polsce, to jest niezależne od nas, e, i praktycznie ileś lat by pan spędził na bardzo ciężkiej pracy, żeby dojść do czegokolwiek, bo nie ukrywam, że mali przedsiębiorcy, bo przepraszam bardzo, ale my jesteśmy jakby podwaliną tego kraju, jesteśmy uczciwi, płacimy podatki, nie korzystamy z firm, które e, e, mówią nam, jak unikać tych podatków. I teraz gdyby pan był takim przedsiębiorcą i teraz by panu powiedzieli, proszę usiąść do komputera, kto pierwszy, ten lepszy, to niech mi pan powie, jak by się pan czuł. W momencie, gdy te pieniądze, te pieniądze by ratowały panu jakiekolwiek e, życie, bo ja jestem e, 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 właścicielem firmy wystawienniczej.
Szczerze, ale szczerze.
Od marca nie zarabiam nic. Państwo w ogóle na nas nie patrzy, w ogóle.
Pan nie rozumie.
E, I nie
No chyba nie rozumiem.
Nie rozumie pan.
rozumiem tego, że nie mogę pojąć,
Nie pojmuje pan tego.
Tak.
nie mogę pojąć, gdzie, jeżeli Unia nam dała na Wielkopolskę sto milionów, to niech mi pan powie, gdzie jest te pięć milionów.
To bardzo... Nie.
Bo mnie to bardzo ciekawi, bo ja bym chciała siedzieć sobie za biurkiem i dostać pięć milionów za nic.
Za nic.
Bo, proszę pana, bo jeżeli i w każdej plotce jest jakaś prawda, bo to nie jest udowodnione, bo nie mamy takiego prawa.
Ja panu pokażę mój portfel. Moje ostatnie pieniądze. Ostatnie!
Ale niech mi pan powie, pan sobie tu stoi, jest pan zadowolony, patrzy nas pan na nas,
Nie jestem zadowolony.
No ale
mówi nam głupoty, że to jest wszystko super, ładnie, przebiegało to z, jakby z, z prawem. Gdzie to jest to prawo? Niech mi pan powie, dla kogo jest to prawo? Dla pana? Dla WARP-u? Który jest jakby my was utrzymujemy z naszych podatków, e, ciężko pracując, pan mi powie, że to wszystko jest super? Nie, dla mnie to nie jest super. Bo ja się czuję jak szczur, który został wyrzucony na śmietnik i teraz weź pan, weź sobie kobieto teraz radź, rób coś. To to jest chory kraj i chore są ustawy. Ja się zastanawiam, gdzie, w jakim kraju ludzie zostali postawieni przed tak, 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 taką walką. Ja, ja się tego zastanawiam, bo ja tego nie mogę pojąć.
Proszę, To jest,
Bo ja jeszcze nie słyszałam nigdzie, żeby ktoś walczył, kto to w ogóle ustalał, kto nam się pytał.
proszę pani, taka sytuacja wynikła we wszystkich województwach naszego kraju.
Nie.
Województwo wielkopolskie, tak, tak, województwo, ale
Nie.
Wszyscy mają gówniano, to my też mamy gówno.
Spadły obroty.
No bo to jest chore.
województwo wielkopolskie.
W Wielkopolsce od minu, minimum trzydziestu procent taka firma była wrzucona razem z moją, gdzie ilość obrotów spadła o sto procent, ponieważ prowadzę
No, no to...
Rozumiem.
szkołę pływania w Poznaniu, na trzy miesiące nie istnieliśmy.
Mhm.
Basenem musiałam się cały czas zajmować, ponieważ nie wiedziałam, nie była znajoma data, kiedy wrócimy, tak i czy w ogóle wrócimy. I teraz firma, której spadły obroty o trzydzieści procent, czyli dalej generowała zyski, jest wrzucona do tego samego worka ze mną, tak? Ja, to jest moje pytanie. Kto dlaczego zatwierdził, że firmy, których trzydzieści procent spadły obroty, są w tym samym worku z firmami, które, tak jak pani powiedziała, sięgnęły dna i się ledwo co odbijają od tego.
Tak. Tak.
Bo to jest żenujące, przepraszam. I jeszcze druga kwestia, bo wiem, że nie tylko pan jest tutaj osobą czynną w tej kwestii. Ja powiem państwu, że i tak pana podziwiam, że pan wyszedł tutaj przed nas, jakby nie było.
A ja nie, ja nie podziwiam, bo to jest jego obowiązek tego pana.
Ja tak. Ja wiem,
To jest
Tak, nie ma tu nic do podziwiania.
ale a gdzie są pozostali?
obowiązek tego pana.
Gdzie jest pan Urbaś?
No. No to...
Czy Urban, jak on się tam nazywa kolwiek, tak jakkolwiek.
No stchórzył, no nie ma.
W telewizji bardzo mądry był, bardzo.
No, no.
Tutaj go nie ma, przynajmniej ten mężczyzna tutaj stanął twarzą w twarz z panią i ze mną. Także ja to też doceniam. Jako sportowiec, były sportowiec, tak?
Płanie diabła. No.
I jeszcze jedna kwestia, skoro były wybory prezydenckie zorganizowane w formie papierowej, tak? To niech nabór tych wniosków również zostanie złożony w formie papierowej.
Tak, właśnie, o i to jest fajne.
Niech urzędnicy się wezmą za robotę.
Chcecie pięć milionów za to, to się trochę napracujcie.
Trzeba się trochę policzyć.
Proszę Państwa, padło tu pytanie, kto wymyślił takie właśnie zasady. Wytyczne rządowe dla całego kraju były, że minimum spadku to trzydzieści procent i jeżeli chodzi o przyznanie środków, e, będzie się liczyła e, kolejność złożonych e, wniosków.
Nieprawda. Czy te wytyczne były obowiązujące dla państwa?
To jest prawo dżungli.
Tak.
Nie!
Tak jest na boisku
Nie były, nie, nie, dla każde województwo ma...
Proszę Państwa, wszystkie województwa,
No. Że nie były.
województwa w kraju no stosowały tą zasadę.
Ale nie były Nie, nie były.
Nie było, nie było siedemdziesiąt procent minimum, tutaj jest
Panie, pan w ogóle jest niekompetentny
Pani
trzydzieści, dlaczego
człowiek.
właśnie mówi, że na przykład w województwie
zatwierdził?
Nic nie wie.
podkarpackim kryterium spadku było siedemdziesiąt
To jest tak nieuczciwe.
No.
procent, czyli rzeczywiście
Tak.
Minimalny próg, tak?
otrzymali tak, minimalny próg, czyli otrzymali tę pomoc ci przedsiębiorcy, którzy najbardziej potrzebowało, potrzebowali.
Minimalny. Tutaj trzydzieści, niech pan zobaczy.
Skoro pan mówi, że w wytycznych rządowych było od trzydziestu procent w górę, no
No ale nie trzydzieści, tak?
Minimum trzydzieści procent.
to państwo przyjęliście ten najniższy próg, czyli może to oznaczać, że firma, która zarabiała do tej pory milion złotych miesięcznie, przepraszam,
Nie kwalifikuje się, bo roczny obrót dwa miliony.
no dobrze, firma, która zarabia milion złotych rocznie, milion złotych rocznie, nadal zarabia siedemset tysięcy złotych rocznie i
Drodzy Państwo, ja przepraszam.
No.
zostaje objęta taką samą pomocą jak firma pani, czy firma pani, y, czy wielu, wielu z nas zapewne.
Pącą jak ci, co nie mają nic. No, śmieszne.
Także
Chciałam powiedzieć, że już dwie szkoły pływania w Poznaniu upadły, nie powinny, oni są moją bezpośrednią konkurencją. Jedni upadli w trakcie kowida na Dolnej czy Górnej Wildzie, już ich nie ma, ich powinnam się cieszyć, bo ich klienci się do mnie zgłaszają. Nie cieszę się, ponieważ wiem, że wkładali tam serce w swoją pracę i klienci byli zadowoleni. Tak samo jak moi klienci są z Baby Swim zadowoleni. Inna szkoła też upadła, bo wchodzi bardzo w agresywny sposób inna szkoła, która uważa się numer jeden w Wielkopolsce i zbiera żniwo. Najprawdopodobniej oni przejmą tamten obiekt i będą mieć kilk, najprawdopodobniej dziesiąty, jedenasty basen w obsłudze, podczas gdy inni ludzie po prostu zostali na bruku bez niczego. To mówię tak, moją sytuację powinniście się Państwo tym naprawdę zająć i nie brać tutaj pod uwagę kruczków prawnych, tylko ludzi fizycznie, którzy pracują na dochód tego państwa.
Na poparcie, przepraszam, jeszcze muszę to powiedzieć.
czy ktoś z Państwa jeszcze...
Muszę to powiedzieć teraz. Na poparcie tego, że nazwałem tego pana analfabetą, co podtrzymuję, matematycznym na pewno i wszystkich, którzy tutaj się znaleźli w komitecie organizacyjnym, czy tym nadzorującym ten grant, na poparcie tej tezy, że ci ludzie nie potrafili przeprowadzić najpro-, najprostszego zadania matematycznego w postaci, jeśli wiedzieliście Państwo, że jest dziewięćdziesiąt pięć circa milionów złotych i jeśli znacie liczbę firm w Wielkopolsce i przyjęlibyście, że zaledwie, że wszystkie te firmy będą tylko mikrofirmami, czyli na każdą trafi tylko dwadzieścia cztery i pół tysiąca czy dwadzieścia trzy i pół tysiąca złotych, to ile to wychodzi, proszę pana?
Jak nie
dziewięćdziesiąt pięć milionów było do rozdysponowania.
Na pięćdziesiąt tysięcy to jest osiemnaście tysięcy osiemset.
Znaczy,
Nie o tym mówię. Jeszcze raz zadaję panu proste pytanie. dziewięćdziesiąt pięć milionów podzielone przez najmniejszą pulę, jaką mogły otrzymać mikroprzedsiębiorstwa, dwadzieścia trzy i pół tysiąca.
Milionów.
Ile tysięcy firm to dało?
No to mamy cztery tysiące.
No dokładnie, proszę pana, to jest tylko cztery tysiące i wy tego nie przewidzieliście, że to będzie tylko cztery tysiące, a firm będzie kilkadziesiąt tysięcy, nie przewidzieliście tego?
Przewidzieli. Przewidzieli.
To znaczy nie mogliśmy wykluczyć małych firm.
Ale mi nie o to chodzi, panie, że, że nie można
Są średnie, no wiadomo, do dziewięć osób, a były firmy, które czterdzieści osób zatrudniają, tak?
To może mikro powinny być osobno lokowane.
No i właśnie o to chodzi, że tych pieniędzy będzie jeszcze mniej, więc chodzi o to, że ta frustracja tutaj będzie, to było do przewidzenia.
My to rozumiemy, no.
Należało wprowadzić kryteria inne, obiektywne.
No tak, tak.
Proszę pana, spadek obrotów,
Mamy dwie minuty, szanowni Państwo, do zamknięcia,
Dobrze, ja, ja sam koniec chciałem powiedzieć.
więc to jest proste.
bo inaczej będę miała problemy.
Jesteście winni tego jako komitet
I prosiłabym
Zrzuci.
nadzorujący również.
jeszcze, ja, ja chciałabym jednak...
czy chciałbym sprostować, to nie, nie jest dziewięćdziesiąt pięć milionów, tylko osiemdziesiąt pięć, dlatego że dziesięć milionów rozeszło się na usługę typu snajper dotacji, tak?
Czy ktoś z Państwa jeszcze chce zabrać głos? Ktoś, kto nie zabierał jeszcze głosu.
Być może.
Łącznie.
Czyli jeszcze mniej,
dziesięć,
Nie wiemy.
fajnie.
dziesięć milionów jest straconych, bo to są pieniądze po trzy
Na koniec moje krótkie pytanie. Ile stanowi
Ale to jest pewne
tysiące złotych ci, którzy...
wynagrodzenie warpu Za
informacja?
Tak!
usługę dla, dla, dla Urzędu Marszałkowskiego.
Dzisiaj na box kropka p l macie informację o tym, że
Ile stanowi?
My jesteśmy, proszę pana, spółką,
ci, którzy robili przez y,
Pytanie.
spółką
snajper
No, to w sumie
marszałka.
dotacji,
piętnaście tysięcy,
E,
proszę,
piętnaście milionów.
Jakie jest wynagrodzenie tej spółki marszałka za tą usługę?
płacili pięćset złotych za wniosek i dwa i pół tysiąca za, pozy-, za
póki co na razie nic, my
Ale ile będzie, jeśli to przyjdzie?
pozytywny wynik, jak zdążyli się załapać w mikrosekundach.
No.
Łącznie dało to około dziesięć milionów
Pięć milionów podobno.
Czy ta kwota jest
złotych
No tak,
prawdziwa?
dla kogoś, kto to
tak,
nie wiem, ja
wcześniej ukartował,
takie
takiej umowy
tak?
informacje mamy, ale...
Czyli i tak,
Zainwestowali tylko po to, żeby w tym wyścigu
Pana umowa na ile opiewa?
pomijając
Ile pan współtrzymacie?
tak.
wszystko, kto dostał niesłusznie, to i tak zostało to
Dobrze.
A wy,
tylko
Dobrze, szanowni Państwo,
wytworzyliście usługę bez
osiemdziesiąt pięć, a nie
ja mam do
umowy.
dziewięćdziesiąt pięć.
Pana prośbę, żeby Pan nie robił jednak za prokuratora tutaj.
Informuję. To jest pierwsza sprawa.
Nie, nie ma przesłuchania.
Tak. Nie.
Kończymy nasze, kończymy nasze spotkanie.
A druga sprawa to ja, ja mam tylko jedno pytanie, czy to musiał być koordynator?
My możemy później nieformalnie jeszcze ze sobą porozmawiać, ale ja zostałam zobligowana przez urzędnika miasta Poznania, który wyraził zgodę na nasze zgromadzenie, że o godzinie siedemnastej zamkniemy. My możemy sobie porozmawiać w, mniej, w mniejszych grupach, już później nieformalnie, niemniej zgromadzenie uważam za zamknięte. Dziękuję Państwu bardzo i bądźmy w kontakcie. Działajmy, nie poddawajmy się.
Mam pytanie do pana, na jakim poziomie zapadła decyzja o tym, żeby w mailach umieścić informację o tym, że trzy lub więcej kliknięć yy, zablokuje link i ile linków zablokowaliście klikniętych przed godziną dziewiątą?
E, wszy, wszystkie. E, proszę pana, e, o, obecnie e, nie, nie, on mógł kliknąć, nie kliknąć, bo proszę pana, był tak zwany e, strona statysta, który wszy, e, statysta, tak.
Czyli jak ktoś kliknął przed dziewiątą, to już po dziewiątej nie mógł kliknąć i się na pewno nie załapał. Mhm.
On po prostu jako był tam, tak. I, i e, wszyscy, którzy kliknęli przed dziewiątą, e, była informacja, że za wcześniej.
Tak jest.
Dopiero strona, e, z, e, strona właściwa otwierała się o dziewiątej zero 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 zero.
Czyli nie zablokowaliście ich. Mhm. Czyli klikając przed dziewiątą nie zostałem zablokowany, mogłem po dziewiątej klikać znowu.
Tak, tak, bo były tych odpowiedzi z, z tego, co mówili e, przedsiębiorcy, że no te informacje przychodziły, nie, później.
Mhm.
Tylko zależy, no jak ten system to kręciło, kręciło ponoć, no bo zależy jak ja, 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 ja.
Dobrze. Mhm. Dobrze, dziękuję, bo kolejka widzę chyba do pana.
Tak, to, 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 to.